Zapraszam na dział drugi, problemy środowiskowe współczesnego świata. Brzmi bardzo ciekawie i naprawdę będzie ciekawie, bo jest to taki zaskakujący nowy dział, który zebrał nam różne problemy środowiskowe, jakie dzieją się na naszej kuli ziemskiej, a większość czasu będziemy mówić o geozagrożeniach. Geozagrożenia, termin pewnie nowy, nieużywany przez Was wcześniej na lekcjach, a tutaj pięknie te geozagrożenia będą w całym tym dziale zebrane. No, to zastanówmy się właściwie, o czym będzie ten dział, jak wyobrażamy sobie geozagrożenia. Pomyślcie, co takiego może spotkać naszą planetę i ludzi, co określimy mianem geozagrożeń. I pewnie słusznie myślicie o burzach, wulkanach, tajfunach i w tym dziale właśnie wszystko podzielimy sobie te geozagrożenia ze względu na przyczynę, na sferę, w których występują. Będziemy dużo mówić o przyczynach i skutkach tych geozagrożeń. Dzisiejszy krótki temat wstępny, żeby wprowadzić, ugruntować w Was ten nowy termin geozagrożeń. Podzielimy sobie geozagrożenia na grupy. Później w kolejnych lekcjach każdy osobny temat właśnie takiej jednej grupie geozagrożeń poświęcę. Powiemy ogólnie dzisiaj o skutkach tych zagrożeń, ale pamiętajcie, te przyczyny i skutki w tym dziale są kluczowe dla każdego geozagrożenia osobno. Dziś bardzo ogólnie, no oraz jak radzimy sobie z tym, żeby ograniczać skutki tych zagrożeń. Zacznę od tego nowego słowa, geozagrożenia, niebezpieczne dla zdrowia i życia działalności człowieka, zjawiska i procesy zachodzące we sferach Ziemi. W sferach, we wszystkich zjawiska i procesy, no i tak jak nam już podpowiadała wyobraźnia, wiele tych niebezpiecznych dla człowieka zjawisk będzie miało miejsce i zacznę od tego, żeby podzielić te geozagrożenia na grupy. W każdym przykładzie dałam Wam jedno zdjęcie obrazujące bardzo to, że doświadczamy tych geozagrożeń w różnych strefach klimatycznych, na różnych kontynentach. Wszędzie możemy niestety spotkać się z geozagrożeniami. No to jedziemy od początku. Pierwsza geologiczna grupa, tak jak mówiłam, całą osobną lekcję o tym zrobię. Na zdjęciu wstawiłam wybuch wulkanu. Wszystko, co wiąże się z geologią. Zobaczcie, ruchy płyt, które będą wywoływać trzęsienia ziemi, będą najróżniejsze denudacje, będzie nam spływał materiał, osuwiska, będzie się zapadać teren. To wszystko będą zagrożenia geologiczne.
Druga grupa hydrologiczne i to, które bardzo często dotyka nasz kraj, czyli powódź jako zagrożenie. Będziemy mówić o różnych rodzajach powodziach, jak im zapobiegać. Zagrożenia klimatyczne i meteorologiczne, w tym tornado, które jest na zdjęciu, które coraz częściej w Polsce, będziemy mówić, dlaczego wzrasta liczba właśnie tornad w Polsce, huragany, ale tu mogą być też zniszczenia przez grad. W klimacie mamy coraz częściej ekstremalnie wysokie lub z drugiej strony niskie temperatury. Połączenie tych dwóch grup to będą też susze, więc w ogóle w tych zmianach klimatycznych, zobaczcie, jak mówię teraz o tych dwóch grupach, to zwróćcie uwagę, jak one narastają i robią się tych zjawisk ekstremalnych coraz więcej. Czwarte zagrożenie biologiczne, no w dzisiejszych czasach w ogóle nie muszę tłumaczyć i jeszcze kilka lat temu uczylibyśmy się o jakichś epidemiach z wieku XIX, a teraz proszę, zagrożenia biologiczne, coś, co się pojawi nowego, może być dla ludzi śmiertelne, tak jak nasza ostatnia epidemia. No i niestety epidemie, plagi, to wszystko może jeszcze Ziemię spotykać. Inne geozagrożenia, które są jakby na granicy różnych i tu przede wszystkim właśnie pożary, których nie mogłam zaklasyfikować do wcześniejszych, chociaż zobaczcie, oczywiście jak jest wysoka temperatura, one się wiążą z czynnikami klimatycznymi i hydrologicznymi, jak jest sucho, tu będą i lawiny śnieżne, i spływy błotne, i burze pyłowe w obszarach pustynnych, no więc naprawdę zestaw ciekawych tematów za chwilę przed nami. Geozagrożenia możemy zlokalizować w różnych sferach, ale patrząc na ten wykres musicie rozumieć, że ten ciąg przyczynowo-skutkowy powiązań jest na ogół bardzo duży, w związku z tym geozagrożenia powstają na ogół w wyniku działania czynników w różnych sferach i nie mogę na ogół jednego czynnika przypasować tylko, załóżmy, do hydrosfery. No bo jeśli mamy suszę i bym się tak zastanowiła dobrze, no to suszę mamy na Ziemi dlatego, że mało pada, to będzie hydrosfera. I susze mamy, dotykają powierzchni Ziemi, będzie wysykać litosfera. I susze będą wpływać na biosferę, na życie roślin i zwierząt. I susze są dlatego, że mało pada, nie paruje, nie tworzą się chmury i susze dotkną bardzo gleby, czyli jakby wszystkie sfery bardzo często w takim zagrożeniu ucierpią i są to ciągi przyczynowo-skutkowe, które musicie dobrze rozumieć.
Skutki geozagrożeń, i też będzie ich bardzo dużo i będziemy mówić osobno przy każdym geozagrożeniu o skutkach. Dzisiaj bardzo ogólnie chcę Wam powiedzieć o dwóch terminach, które są tutaj używane. Mogę mówić, że w geozagrożeniu wystąpi katastrofa naturalna. W katastrofie naturalnej będą spowodowane szkody, które będą wyrządzone i te szkody powodują zjawiska związane z działaniem sił natury. No i o tych zjawiskach przed chwilą wszystkich mówiliśmy. Ale niestety, kiedy te siły natury zagrażają życiu i zdrowiu, i mówię wprost, kiedy giną ludzie, to znaczy, że takie geozagrożenie spowodowało klęskę żywiołową. No i dla nas oczywiście my musimy starać się zapobiegać klęskom żywiołowym, rozumieć, jakie są ich przyczyny, skutki, żeby zmniejszać ryzyko. Oczywiście zarówno katastrof naturalnych, ale klęski żywiołowe będą dla nas bardziej niestety przykre w związku z ofiarami, jakie będą. Sposoby ograniczania skutków klęsk żywiołowych. I znowu powiem, w kolejnych tematach bardzo dokładnie sobie wypunktujemy, co możemy robić, żeby zapobiegać powodziom, suszom i tak dalej. Dzisiaj chcę Wam powiedzieć o ogólnej odpowiedzi, która fajne to jest, bo na maturze będzie pasować do każdego geozagrożenia. Sposoby ograniczania skutków klęsk żywiołowych. Jeżeli ja nie chcę, żeby w wyniku jakiejkolwiek klęski żywiołowej ucierpiało wiele ludzi, to odpowiedzią, która pasuje do każdego zagrożenia, jest odpowiednie informowanie z wyprzedzeniem, czyli całe systemy, które będą za nas zabezpieczać. Pierwszą stronę, którą Wam pokazuję, to jest Rządowe Centrum Bezpieczeństwa, RCB w skrócie. Jednostka, która podlega Radzie Ministrów, utworzona po to, żeby minimalizować skutki i zapobiegać właśnie klęskom żywiołową. I RCB, chciałabym, żebyście ten skrót sobie zapamiętali. Jest wiele portali, które służą nam dzisiaj informacjom, jak i w każdym kraju, dotyczącą tego, w jaki sposób geozagrożenia mogą nas dotknąć. W naszym kraju taką szczególną rzeczą jest informatyczny system osłony kraju. Bardzo Was proszę, znajdźcie chwilę, żeby wejść teraz na tą stronę internetową.
iskok.gov.pl. Bardzo ciekawa strona geograficznie, wykorzystująca wiele metod, wiele map. Poklikajcie sobie. A ponieważ u nas w kraju największym zagrożeniem są powodzie, to szczególnie zachęcam, żeby kliknąć tam w zakładkę Hydroportal. Możecie pobawić się, powybierać sobie różne warstwy. Przede wszystkim znajdźcie teren, w którym Wy mieszkacie. Ja znalazłam Wam teren, gdzie ja mieszkam, gdzie jest moja szkoła, więc jestem w Toruniu. Kliknęłam sobie ortofotomapę, która przetwarza obraz ze zdjęć lotniczych i satelitarnych i nałożyłam sobie wstępną ocenę ryzyka powodziowego. No, mieszkając nad Wisłą, niestety mamy bardzo duże takie ryzyko i widać też, z której strony Wisły, tam gdzie jest teren niższy, te obszary są bardzo niestety zagrożone. Jeśli mieszkacie też w rejonie zagrożonym powodzią, odnajdźcie swój dom, sprawdźcie, gdzie jest wyznaczony właśnie ten teren. Popatrzcie, jakie te mapy są ważne, ważne dzisiaj, kiedy budują się nowe osiedla, warto takie właśnie mapy używać i sprawdzać to zagrożenie powodziowe. Koniecznie zatem wejdźcie na tą stronę. Ok, mówiliśmy już o tym RCB, więc w tym momencie muszę Wam pokazać alerty, które Rządowe Centrum Bezpieczeństwa do nas wysyła. Jestem pewna, że każdy z Was już kiedyś taki alert dostał na swój telefon. Wrzucam Wam link do filmu, który objaśnia, jak działają te alerty i odpowiada na najczęstsze pytania, ponieważ część ludzi dyskutowało o tym, że nie mają ochoty wiedzieć, tak, i być informowani, że idzie burza. Dosyć dokładnie to wyjaśniają naprawdę. Alert RCB jest stosowany tylko w sytuacjach bardzo zagrażających życiu ludzi i należy traktować te ostrzeżenia bardzo poważnie. Każdy, nie trzeba się do tego zapisywać, z automatu dostaje te informacje na telefon. No i w ostatnim roku, jak sobie przypomnę alerty, które ja dostawałam, no to na pewno dotyczyły one burzy, upałów wysokiej temperatury, niskich temperatur. To są takie u nas najczęstsze powody tych alertów. I pamiętajmy, że w tym całym temacie o geozagrożeniach będzie bardzo dużo map, które nam właśnie pomagają minimalizować te skutki. I właśnie ten nasz GIS pomaga nam bardzo tworzyć takie mapy. I wrzucam drugi Wam link, żebyście popatrzyli, jak dzisiaj te nowe technologie pozwalają nam poprzez użycie różnych warstw prognozować możliwe geozagrożenia. I zastosowanie GIS-u do właśnie ostrzegania przed geozagrożeniami jest bardzo duże. Popatrzcie na ten cel maturalny pierwszy po tej lekcji wstępnej. Tego na maturze można się spodziewać. Wykorzystuje uczeń zdjęcia satelitarne, lotnicze, technologie geoinformacyjne do określania zasięgu katastrof przyrodniczych. Takie zadania się pojawiają. Chyba najczęściej tyczą się właśnie powodzi, żebyście z najróżniejszych map potrafili określić ryzyko danego geozagrożenia. Tym bardziej wstawiam dzisiejsze linki. Pobawcie się, popatrzcie na te mapy, spróbujcie określić zagrożenie Waszej miejscowości. A od kolejnej lekcji startujemy po kolei z każdym geozagrożeniem osobno. Dziękuję.